Siemano, siemano, witam w kolejnym odcinku. Z tej strony jak zwykle Makaronek. Jest ze mną dzisiaj Gamblus.
Po raz kolejny witam.
Tak, i przypominam o doładowywaniu z kodem. Tutaj sobie piszemy Makaronek przez 3 zera. Mamy 2 zł 10 groszy na start oraz 10% przy każdym doładowaniu. Dobrze, dobrze, dobrze. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od wylosowania skinka dla widza. Może tutaj z Tribal Case'a otworzymy sobie 3 Tribal Case'y i któryś z tych skinów, jeśli będzie jakiś sensowny, trafi do Was, widzowie. Ale no tutaj nie zapowiada się, żeby coś sensownego miało się zjawić. CZ za 23 zł. Możemy spróbować ją ewentualnie pyknąć tutaj na jakiegoś fajnego skinka dla Was. Zauga raczej nikt nie strzela. Mamy tutaj AWP taką field tested. Zobaczmy, czy się uda dla widza. Super. Siadła. Zobaczmy, czy możemy ją sobie odebrać. Super. Ona się już wysyła w takim razie, więc do wygrania w następnym giveawayu AWP. Tutaj Duality Field Tested w StatTraku. Wystarczy zostawić lajka i komentarz. I już bierzecie udział w giveawayu, ale pamiętajcie także, żeby zostawić suba, będę bardzo wdzięczny. Dobrze, zacznijmy dzisiejszy odcinek, bo no, ostatnio nie było zbyt kolorowo. Dziś może podłączamy sobie trochę do losowych bitewek graczy. Co sądzisz na ten pomysł?
Przydałoby się na pewno coś ugrać, cokolwiek.
Dałoby się, przydało, owszem, bo no ostatnimi czasy to no zbyt kolorowo nie było. I pierwsza bitwa już mamy pęgę. Może to jest pomysł. Patrzmy tutaj. Tu na Musiki, na Jokerze, no nie widzi mi się to, ale
Osobiście nie jestem zwolennikiem tych skrzynek, ale no dobra.
nie, dobra, rozmyśliłem się. Tak, faktycznie no nie jest to. Tu może takie coś. Zobaczmy to, gdyby dodawał tutaj troszkę botów. Nie chcemy też czekać pół godziny na to, czy ktoś dołączy, czy nie dołączy. Dobra, zamula tutaj kolega dziąsło, więc o, już tutaj bot się pokazał akurat jak wyszliśmy. No botuj to, botuj to. O, szybciutko. No, masz szczęście.
No widzisz, widzisz kolego. O.
Hm.
Okej, tu bot, Adrian. No.
Ej, ej, ej.
Wszyscy blisko, ale bez strzału niestety. Tutaj mamy dużo shredów. Tu nie, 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 dobra. No to teraz my coś może sklejmy. Masz jakieś trzy skrzyneczki fajne takie w głowie?
Trzy słowa, trzy życzenia, no chyba mam.
Może ja rzucę dla przykładu, żebyś wiedział mniej więcej, w jakim budżecie operować.
No to ja bym poprosił Steampunk, Ninja i 5% Chantico.
Steampunk, Ninja i 5% Chantico. Dobra. I na ilu jak to wygląda?
No to już raz chyba wybierz.
No, to lecimy ostro w takim razie. Do najlepszego możemy przybotować z dwóch graczy, damy sekundę oponentowi jakiemuś na dołączenie. Jeśli takowy będzie chętny, ale nie ma, więc dołączamy bota i
I patrzmy, co się dzieje.
zaczyna się nie najgorzej.
Oby tylko ostatnia skrzynka nie zwiodła.
Patrzmy, patrzmy, co tu się dzieje. No, nie jesteśmy daleko, ale też nikt...
No, ostatnia skrzynka musi naprawić.
No nie.
I nie naprawiła.
Potwierdza tylko bota Adriana na prowadzeniu. Co tu mamy? 5 skrzyneczek takich może. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, zaczyna się niezbyt kolorowo. I po raz kolejny niezbyt kolorowo. Będziemy trafiać berety do końca? No nie, zamieniamy super na TK.
Ajeju.
Teraz USP. No i chyba będziemy underdogiem, widzowie. Będziemy underdogiem. Zobaczmy, tu może na dwóch taką bitewkę. Zaczyna się super. Super! Super! Już naprawdę, kurwa, na łeb mi to zaczyna się dać, widzowie.
<laughs>
What the shit, widzowie, what the shit.
Radiation na trzech.
Słyszeliście? On to powiedział. On to powiedział, ja to robię, no. Cóż więcej mogę rzec? On to powiedział, ja to robię. Raczej chętnych nie będzie, ale poczekamy sekundkę. Z 5 sekundek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 i wybotujmy to. No już mamy bota Rosso. To jest znak, że się zbugowało, że może będzie nasze, jeśli to jest dobry stan. Ależ on miał nosa, widzowie.
Było czute.
Zapędział kolega w nosie, no i fajnie. I wiecie co, ja sobie tego gloczka zablokuję, bo to bardzo fajny przedmiot jest. Tego w sumie te skinki możemy sobie droższe przyblokować. Ta AWP właśnie coś się nie odebrała w międzyczasie. Patrzyłem na Steama, chciałem odebrać, ale mi nie przyszło powiadomienie, może za chwilę się to naprawi. Dobra, i lećmy dalej w takim razie, co tu mamy? Underdoga, zagrajmy sobie Underdoga. Wygraliśmy teraz, czemu by nie spróbować wejść w Underdoga? Najgorzej. Najgorzej trafimy karambita i będzie śmiesznie. Lećmy, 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 patrzmy, co tu się dzieje. Wyrównanie mniej więcej w tym momencie. No i tu już troszkę gorzej, ale nie jest tragicznie.
O. Ojeju.
Teraz już troszkę gorzej. Już mamy dosyć sporą przewagę, której no nie stracimy. Trudno się mówi, widzowie. Trudno, trudno. No, szeredy. Tutaj widzę, dużo osób szereda zrobiło, że my też byśmy jakiegoś szeredzika przychachmęcili. Co ty na to?
Myślę, że nie jest to głupi pomysł.
Ten Music Desk, tutaj on się właśnie coś pojawił. Nie było go tu wcześniej. Albo...
Wydaje mi się, że on był droższy.
No to wrzućmy jednego dla zasady, wrzućmy sobie nasze klasyczne skrzynki. I może jedną droższą Ultra Case? Niech to będzie Ultra Case na czwórkę Shred. No i liczymy tutaj na Wildfire albo kostkę, ale też kilka innych przedmiotów po drodze może paść. Nikt się, myślę, nie obrazi. Patrzmy, patrzmy, patrzmy tutaj. Muzyczka za 9 dyszek. Fajnie jakby spadła chociaż raz. Nie spadła, ale mamy jedno za 4 dyszki.
I tutaj patrzmy, patrzmy, no tą M-kę fajnie by było, jakbyśmy trafili. A wupka może tutaj komuś spadnie? Nie spadła. Nie jest zbyt kolorowo póki co. Kałaszek jest, ale bardzo tragiczny stan. No i tutaj teraz koska, Wildfire, koska, Wildfire. Okej, to był tragiczny pomysł.
Bardzo tragiczny pomysł.
Chujnia, wręcz bym powiedział. Dobra, zróbmy coś popierdolonego, widzowie. Dobra, tutaj kałaszek, łoterek, kurde, bęc, jakiś brązik tutaj, mongolsiki, retro, kinek i frostbite'ik, widzowie, lećmy z tym, kurwa. Na pełnej! Jadą, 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 kurwa, lećmy, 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 niech tu się coś dzieje, bo jest zamuła jak skurwysyn, widzowie, co to się odpierdala? Ja już naprawdę nie wiem. Lećmy, lećmy, no co, no myślisz, że bot Rosso se trafi drugiego skina i se wygra? Nie, bo my go tu zaraz nadgonimy. Nadgonimy go zaraz, ładnie, elegancko, FIFA, Rafa, Sika, Lafon. Lećmy, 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 no niech się tu coś dzieje, kurwa, gdzie są te skiny drogie, halo. Halo! No!
O.
Halo, dobrze. Więcej, jeszcze, dalej. Chujowo.
Oj.
Chujowo. Frostbite teraz. Sypie, ostro. Dobra, kurwa.
Oj.
Sram starej babie do odbytu. Jezus Maria, widzowie. Zżygam się. Zżygam się. Czemu nie mam oferty, kurwa, jak tu piszę, że wysłałem?
Oj, no. Jest jedna skrzynka, której nie otwieraliśmy chyba jeszcze.
Tak? Jaka?
Ale mi się wydaje, że jeszcze weapon case jest taki za 300.
A ten weapon jest do pizdy trochę.
No to nie wiem, to może.
A stać nas na Royala.
<laughs>
<laughs> Na Royala nas stać.
Słuchaj, no.
Na czterech szare.
Jak uważasz?
Uważam tak. AWP Dragon Lore ktoś tu wypierdoli w tym momencie. Mówię. <laughs> Mówię wam.
O nie.
Tak będzie, widzowie. Tak będzie w tym momencie. Patrzcie, co tu się dwie Dragon Lory, kurwa, spadają. Są dwie cesarza.
Oj chuj.
Oj, jaka kurwa gówno. Dobra, no spróbowaliśmy, okej. Gloczka sobie zostawię, bo on jest ładny. Ale no, patrzmy, patrzmy, patrzmy. Zobaczmy, na co nas teraz stać. Halo, czarny ekran.
O.
Coś się zepsuło i nie było nas słychać.
Stać nas na ametysta.
Owszem.
Na ametysta nas stać, widzowie. Na szeredzie, na czterech.
Ja cię mogę.
Trafiamy Dopplera, Butterfly'a. O, Charizard do nas dołączył. Jak dołączył do nas Charizard... O, i już nie ma Charizard. Ale jest bot Emily. Jakby on tu wrócił, bota i samu dam. To są największe dwa naganiacze. Oni nam tu trafiają po Butterfly'u i jest kurwa Sikalafon. Charizard wróć, no nie bądź taki. <laughs> No to bota Rosso chyba. Bot Rosso jest tu najbardziej też takim popychaczem i patrzmy, co tu się dzieje.
Po prostu, no, no, no. Takim ziółkiem, takim ziółkiem.
Kosy, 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 cztery kosy i kurwa gówno chyba jest, widzowie. Ja pierdolę, jaki syf. Kończy się, kończy się, coś się kończy, coś zaczyna. Jebać Disa. Pozdrawiamy Norberta Gierczaka. Ja chyba bana dostanę za ten odcinek, coś mi się tak wydaje. Dobra, lecimy, lecimy, widzowie, dalej, nie zatrzymujemy się. <laughs> Masz jakiś pomysł? Poza tym, że wiesz na co nas stać? Nie stać na Scarleta, ale prawie nas stać na Scarleta.
Tak, owszem. <chuckles> Nie.
Ale jakbyśmy punkty wymienili albo odebrali tutaj, o, Wasteland Level. Stać nas na Scarleta. Widzowie, widzowie, tego jeszcze nie było na tym kanale. Robimy to. Jakie są szanse, że to się opłaci? Bardzo małe. Ale widzowie, tego się nie robi dla kontentu. To wszystko jest dla was. Pamiętajcie, takiego odcinka jeszcze nie było. To jest jeden z najgrubszych odcinków, jakie były kiedykolwiek na tym kanale. No patrzmy, patrzmy, co tu się będzie działo. Matko Bosko. Są skinki jakieś tragiczne, ale gówno z tych skrzynek leci. Kto to kurwa otwiera? Dobra.
A.
Kończmy ten odcinek. Tam 4 stówki. Czyli ja mam dwie i ty masz dwie. Słucham ciebie. Ode mnie leci anarchia. Czy masz 207 zł mniej więcej? Może też inne skrzynki. No masz 207 zł mi tu wyłożyć na lada.
Ja poproszę niebo.
Divine. Okej, nie ma problemu. I na trójeczkę sobie to zrobimy. Widzowie, kontencik, to wszystko jest for you. Pamiętajcie, like, komentarz, bierzecie udział w giveawayu. No i gdzie znajdziecie taki kontencik, jak nie tutaj u nas, no? Gdzie? Gdzie taki content zobaczycie, widzowie? Nie zobaczycie nigdzie indziej. No teraz, kurde, pitosik fajnie. Ale to jest pitosik na następny odcinek już, bo komornik mi tu zapukał w okienko i mówi, że trochę mnie poniosło.
Więc
Jeszcze jak nie będzie demonetyzacji za ten film, to będzie dobrze.
<laughs> tak, bo zarabiamy miliony na tych pierdolonych odcinkach, więc no. Przypominam, like, komentarz za tą dzisiejszą odklejkę to się należy też subik, więc zostawcie subika. Ja no dalej się będę męczył z tym, żeby odebrać tą pierdoloną kurwa AWP. Może się uda dziś. A jak nie, to właśnie sobie w tym momencie ją odbieram na Steamie. Super, przyszło powiadomienie. Super, dziękuję widzowie w takim razie za dzisiejszy odcinek. Był ze mną Gamblus ponownie.
A, elo, elo.
No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.